A dałam tak dwadzieścia dwa, jedenaście, dwadzieścia pięć. Ja mam dziesięć.
Ja bym zrobił eko, a w przyszłej po, porządne full, nie?
Dobra, ja rzucę smoka do eski, jeszcze raz wybiegajcie, Elkę.
O, no to smutno mi teraz troszeczkę.
Wybiegajcie, wybiegajcie.
Gdzie, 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 gdzie mam?
Je...
Możesz nie używać
Dawajcie, ja rzucam smoka do
No to
perswazji w moją
eski.
dawaj, ja też rzucam granata na eskę.
stronę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawajcie. Ja kurwa nie blokować. Zdejmować. Poszedł.
Jest od Ivy.
Jest.
Tak. Ja?
Dwóch jest na odnodze, dwóch.
Możliwe, no. Aha, bo mnie zabiłeś. To przepraszam, no.
Plecy od drabiny, plecy od drabiny.
Dwóch na odnodze.
Cztery kulki, Mati, cztery.
Zrychuj. Tył plant, tył plant, mam do dziurę.
Weź zrilołduj, debilu jebany. Dobra, i tak jesteś downem jebanym.